Na pewno możliwość wszczepienia tych implantów u wielu kobiet rozwiązuje problem. Bardzo często są to młode kobiety, które mają mały biust, no bo tak natura chciała. Są to młode kobiety, które ten biust strenowały, czyli spaliły tkankę tłuszczową, a pierś składa się i z gruczołu, i z tkanki tłuszczowej. I są kobiety, które urodziły na przykład troje dzieci, są młode, mają 30 lat, a pierś ma wyraźne ślady po przebytych porodach i karmieniu dzieci. W związku też chcą coś poprawić z tą piersią. Najczęściej brakuje tej piersi objętości, bo one nawet nie tak bardzo opadają, jak są właśnie, jakby na brzydko powiedzieć, takie puste w środku. I to są świetne kandydatki do powiększenia piersi, czyli do wypełnienia objętości. Wszczepianie implantów to jest zabieg w chirurgii estetycznej wykonywany najczęściej. Największe jest na to zapotrzebowanie. I mamy implanty okrągłe, które mogą być teksturowane, mogą być również gładkie. I są różnego rodzaju wypełnienia tych implantów. Stopni wypełnienia jest około 6. Czym bardziej implant wypełniony, tym bardziej pierś wygląda mniej naturalnie, za to bardziej atrakcyjnie, można powiedzieć, szczególnie w tych sukienkach z takim cocktail view, gdzie kobieta eksponuje pierś, troszkę jest tak, jakby była w push-upie albo ściągnięta gorsetem. Natomiast jak pacjentka się rozbierze i jest bez bielizny, to te piersi sterczą troszkę nienaturalnie, wyglądają troszkę nienaturalnie. W ogóle w tej chwili większość pacjentek chce mieć implanty anatomiczne ze względu na to, że ta pierś wygląda ładnie i naturalnie. Czyli nawet można się nie zorientować, że pacjentka miała w ogóle powiększane piersi, bo blizna jest schowana najczęściej pod fałdem podpiersiowym, bo to jest takie, można powiedzieć, miejsce z wyboru, najmniej powikłań, dla chirurga jest najwygodniej, w związku z tym jest najbezpieczniej. I dopiero przy podniesieniu piersi lub podniesieniu ręki do góry pokazuje się ta, bo można wkładać z pachy czy z cięcia okołotoczkowego. Każde to cięcie ma dodatkowe ujemne strony, każde cięcie ma jakieś tam plusy, ale najbezpieczniejsze dla tych, którzy robią tego dużo, to jest cięcie spod piersi.
Oczywiście oprócz z implantami teksturowanymi wiążą się, w ogóle z implantem wiąże się też takie no, niepokoje czy niebezpieczeństwo, że jeżeli wkładamy bardzo duży implant, to można, preparując loże dla implantu, naciągnąć, naderwać albo wręcz przerwać nerw, który prowadza czucie do otoczki brodawki. I przy bardzo dużych implantach to się może zdarzyć. Jeżeli chodzi o dobranie rozmiaru, to nie to ładne co ładne, tylko co się komu podoba. Przede wszystkim pacjentka musi być zadowolona. I pacjentka mówi, jaką chciałaby mieć pierś. O rozmiarze implantu decyduje szerokość piersi. Przy przekraczaniu szerokości piersi, jeżeli wkładamy większy implant niż pierś, możemy się spodziewać powikłań w postaci tego, że albo będzie symastia, czyli zrobi się jedna pierś, albo pierś będzie bardzo wystawała do boku, utrudniała ruch, albo zrobi się double bubble, czyli taki podwójny skok. Pierś siedzi na implancie i jest pierś, a potem jest implant, czyli taki schodek. W tym celu ja używam, bo są różne metody obrazowania tej piersi. Ja używam sizerów, czyli takich urządzeń, które tutaj są, które imitują, jak pierś będzie wyglądała. Wkładamy to do biustonosza na pierś, zakrywamy taką koszulką, żeby nie było widać tych elementów i pacjentka tak, raz, że może sobie dotknąć tą pierś, jaki będzie jej ciężar, czuje, widzi się cała od stóp do głów, jak wygląda. Ja każę zdejmować buty, bo często pacjentki przychodzą na wysokich obcasach i wtedy proporcje są zupełnie inne. I duża pierś na przykład na wysokich obcasach wygląda dobrze, a jak ona zdejmie te obcasy, to ta pierś jest za duża. Robi się nagle niewysoka kobieta z za ciężkim biustem. No i poszukujemy takiej objętości czy takiego wyglądu, który tą pacjentkę satysfakcjonuje. I potem ja sobie mierzę szerokość piersi i mówię, proszę pani, jest taki implant, który ma taką wysokość, taką wysokość, taką wysokość, taką, bo tych implantów jest kilka, 4, 6, w zależności od firmy i w zależności od kształtu implantu, czy to jest okrągły, czy anatomiczny, mają różne wysokości, czyli podstawa jest ta sama, rośnie wysokość, czyli rośnie objętość. I wtedy możemy sobie dobrać taką objętość, jak pacjentka chce, wiedząc o tym, że czym bardziej implant jest wysunięty do przodu, tym bardziej mamy ten mniej naturalny efekt.
I to uważam, że jest najbezpieczniejsze, bo pacjentka właściwie czuje, widzi, ma wszystkie elementy tego, jak będzie wyglądała. Po włożeniu implantów <clears throat> dochodzi do ucisku na tkanki, szczególnie gdy implant jest duży. Czym większy implant, tym większy ucisk na tkanki, tym większa utrata objętości, bo mięsień cieńczeje. My wkładamy pod mięsień, dlatego pod mięsień, że implant włożony pod mięsień raz, że jest mało widoczny, dwa, jest masowany przez ruchy mięśnia, czyli zapobiega powstawaniu takiej bliźnie. Ta blizna zawsze powstaje, ale są jej cztery typy. Pierwszy jest zawsze, drugi jest taki, że może być to wyczuwalne. Trzeci, jeżeli nie włożymy pod mięsień, to zaczyna być widoczne, bo się blizna obkurcza i tkanki wyraźnie odcinają się od implantu. A czwarty, robi się gruba, twarda blizna, która może zniekształcić implant, obkurczyć go i przesunąć najczęściej ku górze. Więc włożenie pod mięsień zmniejsza możliwość powstawania tej brzydkiej blizny, czy wyższego stopnia tej blizny i jest dla pacjentki w długim etapie bezpieczniejszy. Zabieg jest bardziej bolesny, oczywiście, bo my robimy miejsce tam, gdzie go normalnie nie ma, bo mięsień jest przyrośnięty do klatki piersiowej. My musimy go częściowo odciąć od tej klatki piersiowej, żeby zrobić miejsce na ten implant, ale w długim przebiegu to jest dla pacjentki bardziej korzystne, bezpieczniejsze. Z implantem teksturowanym, implant anatomiczny powinien być teksturowany. Dlaczego? Ponieważ przy ruchach klatki piersiowej, przy ruchach ramion pracuje mięsień, który może przesuwać ten implant, obracać go. Po wykonaniu tam 100 tysięcy ruchów może się okazać, że implant się przemieścił o 3-4 cm czy 5, albo w ogóle się odwrócił. Dlatego w tym pierwszym okresie pooperacyjnym raz, że implanty są teksturowane, czyli nie są gładkie, mają taki jakby na sobie meszek i te meszki są różne, w różnych firmach różne. A dwa, zakładamy biustonosz, bandażujemy pacjentkę i prosimy, aby nie wykonywała obszernych ruchów ramionami. Chodzi o to, żeby nie drażnić tych tkanek, nie powodować krwawienia, nie powodować obrzęku. Zawsze jest tam wokół tego implantu trochę płynu i czekamy, aż ten implant się wbuduje w to miejsce, powstanie ta blizna pierwszego stopnia, która unieruchamia ten implant w oczekiwanym przez nas miejscu. I potem już pacjentka może wrócić do normalnych ćwiczeń. Są przecież panie, które są zawodniczkami fitness, występują jako kulturystki, w ogóle nie mają tkanki tłuszczowej. Tkanka tłuszczowa jest rzędu 3-4%, czyli praktycznie jej nie ma, jest skóra, mięsień I wkładają sobie implanty, żeby dobrze wyglądać, żeby nie było tylko, że potężne ramiona, a tutaj dwie brodaweczki, tylko żeby ta budowa była budową kobiecą. Więc można ćwiczyć. Okres pooperacyjny jest dosyć trudnym okresem. Pierwsze 3 dni to ja zawsze moim pacjentkom mówię, że będą żałowały, że się zoperowały. I one o tym wiedzą, no to tak troszeczkę na wesoło, ale boli. Dajemy oczywiście mocne leki przeciwbólowe, żeby ten ból zmniejszyć. No i aktywność musi być zmniejszona. Więc ja myślę, że minimum tydzień to jest dobrze. Czym większy implant, tym bolesność może być większa. To nie jest jakiś ból nie do przeżycia, ale jest. To nie jest taki lajtowy zabieg, jak na przykład podniesienie piersi, które praktycznie nie boli. To z tych takich i około 6 tygodni musi unikać intensywnego uprawiania sportu, czyli nie może pójść na siłownię, nie może iść na basen, nie może uprawiać agresywnego seksu jakiegoś, bo to też może się zdarzyć jakiś problem.
Ale 6 tygodni, a nie 6 miesięcy.
Tak, wszystko można, co nie można, byle rozsądnie. Czyli nie wykonywać dużych ruchów ramionami i nie uciskać mocno tych piersi, żeby one miały spokój na ten czas na zagojenie się. Niby blizna powstaje po 3 miesiącach ostateczna, ale już po 6 tygodniach ona jest na tyle wystarczająco mocna, że już nic się nie powinno zmienić, chyba że ktoś chodzi na karate albo na MMA i bije się w klatce i dostanie uderzenie nogą w pierś, no to różne rzeczy się zdarzyć mogą. Z tym, że pierś raczej, implant raczej nie pęknie, bo żeby go zniszczyć, to trzeba użyć naprawdę olbrzymiej siły. Tu mam taki implant, który można go skręcić w ten sposób i on nie pęka. To żeby coś takiego zrobić z człowiekiem, no to on z reguły ginie przy takim eksperymencie. Więc implanty są bezpieczne. Implanty wypełnione są silikonem. Ten silikon w anatomicznych implantach jest najtwardszy, dlatego że utrzymuje kształt. Czyli można przeciąć implant, nacisnąć, ten silikon się nie wydostanie, tylko on się uwypukli i wróci, ma swoją pamięć. I on jest najtwardszy, czyli ta pierś będzie troszkę sztywniejsza, ale nie taka, że kamień, tylko troszkę sztywniejsza. I są okrągłe implanty, które mają bardziej miękki silikon i one są bardzo miękkie. Z tym, że tak jak mówię, wyczuwalność, właściwie protezy nie powinny być wyczuwalne. Zależy w głównej mierze od tego, jaki ma kobieta mięsień, jaką kobieta ma tkankę podskórną, czyli ile tkanki tłuszczowej i jak grubą skórę. Jeżeli to jest wegetarianka, O cieniutkiej skórze, o bardzo cienkim tkance podskórnej, o słabiutkim mięśniu, to ten implant może być łatwiej wyczuwalny. Natomiast u przeciętnej kobiety nie. I dotykanie praktycznie nie powoduje wyczuwanie tego implantu. Dopiero jeżeli się pojawi trzeci lub czwarty stopień tej blizny, która zawsze powstaje wokół implantu, a przy złym implancie, czy źle włożonym, czy po prostu no, taki jest odczyn tkankowy organizmu na ciało obce, to wtedy zaczyna być to widoczne, że piersi są nie takie same i nawet ta sprężystość jest na tyle już twarda się robi, zaczyna się pierś robić twarda. No i wtedy trzeba interweniować, usunąć tą bliznę, usunąć implant, włożyć nowy. Ale to się zdarza rzadko, to nie jest w przeciągu tam 20 lat, powiedzmy w granicach 10% czy troszeczkę więcej. Przy wkładaniu implantów w tej chwili pojawiło się takie zagrożenie dosyć poważne, czyli chłoniak związany z implantami. Nie wiadomo, czy do końca, czy to jest związane z implantami, niemniej jednak, bo w różnych krajach występuje w różnej częstotliwości. Jest rozpoznawany w różnej częstotliwości. Niemniej jednak kiedyś mówiło się, że na raz na 3 miliony on się pojawia. W tej chwili jest około chyba 300-400 przypadków na świecie i kilka zgonów z tego powodu. Ale w samych Stanach Zjednoczonych rocznie wkłada się około 160-180 tysięcy, wykonuje operacji takich u kobiet, więc na całym świecie no to są, można powiedzieć, miliony, a osób jest bardzo niewiele, więc podaje się, że ryzyko powstania tego chłoniaka jest mniej więcej takie jak przeżycie jednego dnia w Nowym Jorku. No zależy, do jakiej dzielnicy się pójdzie, ale tak to mniej więcej takie jest ryzyko. Więc nieduże, ale jest. Jest to do leczenia, trzeba usunąć implant, trzeba usunąć tą torebkę, pacjentka dostaje chemię, najczęściej wszystko się kończy dobrze, ale ryzyko jest.